Dzień dobry Państwu, witam w kolejnym odcinku Poradni Okręgowej Izby Radców Prawnych w Poznaniu. Ja nazywam się Piotr Dobrowolski, a ze mną dzisiaj mecenas Anna Chmiel, radczyni prawna i funkcjonariusz policji.
Dzień dobry, witam Państwa.
I dziś będziemy mówić na temat ruchu drogowego, a konkretnie o jeździe na rowerze po drogach publicznych.
Tak ma być.
Aniu, czy mamy obowiązek jeździć w kasku?
Pytasz mnie jako obywatela, jako korzystającego z dróg publicznych, czy pytasz mnie jako prawnika?
Co mówi na ten temat przepis prawa? A w ogóle zacznijmy może od czegoś jeszcze innego. Jakaż to ustawa czy akt prawny reguluje kwestię poruszania się rowerem po drogach publicznych?
Nie mamy w polskim systemie prawa, nasz ustawodawca nie wprowadził czegoś, co potocznie nazywamy kodeksem drogowym.
No właśnie, bo wszyscy, ja codziennie niemalże czytam, że kodeks drogowy to, kodeks drogowy tamto, a przecież nie mamy kodeksu drogowego.
Nie, na wzór i podobieństwo przepisu takiego, jakim jest kodeks postępowania karnego, czy kodeks postępowania w sprawach o wykroczenia, czy kodeks postępowania administracyjnego, w zakresie ruchu drogowego nie mamy kodeksu drogowego. Mamy ustawę Prawo o ruchu drogowym i to jest przepis, to jest akt prawny zawierający unormowania, które regulują sposób korzystania z dróg publicznych.
Mhm. I jak z tym kaskiem?
Jak z tym kaskiem? W naszej, w naszej ustawie Prawo o ruchu drogowym ustawodawca nie przewidział obowiązku korzystania z kasku jako ochraniacza głowy. Przy czym apeluję o rozsądek i o pomyślunek, tak żeby z tych kasków jednak korzystać. To służy naszemu dobru. Zdarzeń na, dro- na drogach jest wiele. Możliwości uszkodzenia ciała jest też wiele. Po co narażać się na utratę zdrowia, a czasami i życia?
I ja się do Twojego apelu przyłączam. Proszę Państwa, nie mamy obowiązku jeździć w kasku na rowerze, ale stosujcie kaski. Znam całą masę przypadków, kiedy kaski uratowały życie w nawet najbardziej banalnych sytuacjach pod tytułem wyjazd do sklepu trzysta metrów dalej na rowerze bez kasku kończył się tragicznie. No dobrze. Czyli wiemy, że tego kasku nie musimy mieć, ale dobrze by było. Ja widuję na rowerach bardzo często słuchawki większe, mniejsze, czyli osoby słuchające muzykę. Czy nam wolno jest jeździć na rowerze ze słuchawkami w uszach?
Nam wolno jeździć na rowerze i słuchać muzyki. Natomiast słuchanie muzyki to tak jak z tymi kaskami. Wszystko musi być w granicach zdrowego rozsądku do tego, aby obserwować otaczającą nas przestrzeń, przede wszystkim uczestników ruchu drogowego i żebyśmy mieli pełen ogląd na sytuację, która nas spotyka. W związku z tym możemy słuchać muzyki, ale jeżeli nakładamy słuchawki, to nie w taki sposób, żeby nie słyszeć, co się wokół nas dzieje. Musimy słyszeć karetkę, musimy słyszeć policję, musimy słyszeć pieszych i wszystkich innych uczestników.
Sygnały przecież wydawane przez inne pojazdy, bo mamy przecież teraz słuchawki z tym systemem A N C, który tłumi de facto dźwięki z otoczenia, no więc nie zalecałbym i myślę, że przyłączysz się jakby do mojego apelu, żebyście Państwo, broń Boże, Jeżdżąc w słuchawkach nie włączali tego, tego systemu, tej, tej, tej funkcji.
Oczywiście. Ja również.
Nie? No dobrze, no a teraz tak, poruszamy się po drodze publicznej i mamy ileś tych rodzajów dróg, ścieżek, jakkolwiek je nazwiemy, po których możemy jeździć. Bo przecież możemy jechać tak normalnie drogą, prawda? Szosą tą samą, którą poruszają się pojazdy. Ale możemy też jechać drogą dla rowerów. Możemy jechać pasem ruchu dla rowerów, aż wreszcie możemy jechać ścieżką, która jest fragmentem chodnika, czy wydzielona z chodnika tym ciągiem rowerowo-pieszym. Jakbyśmy mogli powiedzieć kilka słów, czym one się od siebie różnią?
Jeżeli chodzi o pas ruchu dla rowerów, to to jest pas wyodrębniony w jezdni, czyli po ulicy, tak po naszemu mówiąc. I to jest pas ruchu dla rowerów, który nadaje kierunek ruchu temu rowerowi w, w kierunku zgodnym, w którym się poruszamy, ewentualnie w którym zamierzamy skręcić. Jeżeli chodzi o ścieżkę dla rowerów, to to jest ścieżka e, zazwyczaj, w zasadzie chyba tylko i wyłącznie na chodnikach. I ona jest oznaczona konstrukcyjnie i inżynieryjnie jako, jako pas drogi tylko i wyłącznie dla rowerów i wytyczona na przykład jakimiś znakami, jakimiś ograniczeniami, jakimiś barierkami.
Czyli jest wyodrębniona w jakiś sposób od chodnika, tak?
I oznaczona też znakiem powinno.
Czy, czy to wyższy krawężnik, czy to, nie wiem, żywopłot, czy to jakaś barierka, cokolwiek. Czyli jak rozumiem, ta ścieżka rowerowa to jest po prostu taki jakiś pas ruchu, który jest wyodrębniony od chodnika czy od jezdni jakimś urządzeniem inżynieryjnym typu chodnik, żywopłot niższy czy wyższy i tym podobne rzeczy.
Tak. Znak, barierka, ogrodzenie, dokładnie tak.
I tam porusza się rower.
Dokładnie tak. Z przeznaczeniem dla rowerów.
A jaki znak ją oznacza?
Znak, droga dla rowerów.
Czyli niebieski znak z białym rowerem na środku.
Tak jest.
No dobrze, Aniu, a co w sytuacji, kiedy będziemy mieli taki niebieski okrągły znak i na nim będzie narysowany czy namalowany rower, ale będą również namalowani piesi?
To zależy, o którym znaku rozmawiamy. Czy rozmawiamy o znaku C szesnaście i C trzynaście, bo to jest znak oznaczający i ciąg pieszo-rowerowy, i drogę dla pieszych i rowerów. I teraz, w zależności od tego, czy ten znak jest przydzielony, a po drugie, w jaki sposób jest przydzielony, to ten znak będzie określał sposób, sposób poruszania się naszych pieszych i rowerzystów po tym, po tym, po tej ścieżce komunikacji.
Czyli pozioma czy pionowa kreska?
Bardzo ważne jest zwrócenie uwagi na to, czy to jest kreska pozioma, czy to jest kreska pozioma. I zacznijmy może od kreski poziomej. Mhm. Ta kreska pozioma oznacza, że ruch na tym odcinku pasa jest przeznaczony zarówno dla pieszych, jak i dla rowerzystów w jednakowym zakresie. Przy czym jest jedna ważna zasada. Tutaj pierwszeństwo ma pieszy. To znaczy, że rowerzysta zawsze jest zobowiązany do tego, żeby ustąpić pierwszeństwa pieszemu, zachować należytą ostrożność, szczególną jeżeli chodzi o pozostałych uczestników ruchu, a poza tym powinien się poruszać z, z prędkością taka, jaka jest właściwa dla prędkości pieszych, czyli generalnie zachować szczególną ostrożność.
Czyli, czyli bezpieczna. No dobrze, a jeżeli kreska jest pionowa,
No pionowa y, kreska oddziela kategorycznie miejsce dla pieszych od miejsca dla rowerzystów i każdy powinien poruszać się swoją, y, swoją częścią tej ścieżki. Pieszy po swojej, rowerzysta po swojej i tutaj w związku z tym, że jest to doprecyzowane, w jaki sposób i gdzie ma się poruszać ten nasz uczestnik ruchu drogowego, no to należałoby przyjąć, że nikt tam nikomu nie musi ustępować pierwszeństwa, bo każdy ma swoją wytyczoną trasę. Przy czym oczywiście ostrożność i pieszego, i rowerzysty jest tutaj wysoce zalecana.
No bo z mojego przynajmniej doświadczenia, a swojego czasu sporo jeździłem rowerem, wynika, że pomimo tego, że jest pionowa kreska i na chodniku czy na tym pasie ruchu wyraźnie jakimś pasem białym, linią białą są te sfery oddzielone, to one się jednak niestety przenikają. Piesi bardzo często lubią wchodzić na, na, te, na tą część, na tą część rowerową. No dobrze, czyli mamy sobie kwestię kwest kreski pionowej i kreski poziomej. Kreska pozioma. Wszyscy razem poruszamy się po całej szerokości tego pasa. Kreska pionowa, rower załóżmy na lewo, a piesi na prawo albo odwrotnie. A kiedy tak naprawdę ja muszę jechać tym pasem? Bo na przykład jadę na rowerze szosowym. Rower szosowy, jak sama nazwa wskazuje, jest przeznaczony do jazdy na szosie. Chcę zrobić trening kolarski, ale obok jest droga dla rowerów albo ten ciąg rowerowo-pieszy. Czy ja mogę sobie jechać wtedy szosą, czy muszę zjechać na drogę dla rowerów?
Ustawodawca tutaj przewiduje jedną odpowiedź. Tam, gdzie jest wyznaczona dla, droga dla rowerów albo ciąg rowerowo-pieszy, to tam porusza się rowerzysta. Nie ma możliwości korzystania z drogi publicznej w każdy dowolny sposób. Jeżeli przewidziano na danym obszarze funkcjonowanie tych określonych precyzyjnie dróg z przeznaczeniem dla rowerzystów, to rowerzysta nie ma prawa wyboru. Porusza się tam, gdzie zostało mu to nakazane.
Ok, pamiętajcie Państwo, to jest bardzo istotne. Jeśli jest droga dla rowerów, to mamy obowiązek jechać tą drogą. Ale zadam Ci jeszcze jedno pytanie. Ja jadę w tę stronę, ale droga dla rowerów jest jedynie po drugiej stronie szosy. Nie ma jej w moim kierunku jazdy, tylko znajduje się po drugiej stronie. Co wtedy?
Możesz jechać jezdnią, ponieważ na tej jezdni nie ma dla ciebie wyznaczonego dla twojego kierunku jazdy drogi dla rowerów albo pasa ruchu, drogow- ruchu dla rowerów.
Tak, i to jest, proszę Państwa, kolejna bardzo ważna informacja. Mamy obowiązek jechać ścieżką czy drogą dla rowerów wtedy, kiedy ona została wyznaczona dla naszego kierunku jazdy. Jeżeli ona znajduje się po drugiej stronie ulicy i jest tylko powrotna, to tego obowiązku nie ma. Zapytałem Cię o kwestię treningów kolarskich.
Jadę na trening kolarski z kolegą. W dwie osoby. Chcielibyśmy jechać obok siebie. Czy nam wolno?
Odpowiedź też jest jedna. Przepisem zasadniczym jest zakaz jazdy obok siebie. Natomiast przewidywane są od tego wyjątki, jeżeli jest to wystarczające dla zapewnienia bezpieczeństwa ruchu drogowego, dla innych uczestników tego ruchu nie stwarzamy zagrożenia bezpieczeństwa, to dopuszczalna jest jazda obok siebie, przy czym jeżeli coś się dzieje na drodze, w najbliższym otoczeniu, jeżeli coś powoduje, że te warunki bezpieczeństwa się pogarszają, od razu powinniśmy się ustawić jednośladami jeden za drugim.
Okej, czyli wolno, ale z dużą dozą ostrożności. No a gdybyśmy pojechali większą grupą? Peletonem kolarskim, bo to bywa, to sam jeździłem na, na tego typu treningi i, i zawsze był ten problem, że niektórzy kierowcy samochodów zżymali się na to, że oni teraz nagle mają grupę dziesięciu piętnastu kolarzy, która jedzie no, siłą rzeczy dużo wolniej niż samochód i trąbią, bo muszą wyprzedzać. Czy to wolno robić?
W mojej ocenie wolno to robić, jechać koło siebie. To jest grupa do piętnastu osób. Pomiędzy tymi grupami musi być odległość około dwudziestu, dwustu, przepraszam, dwustu metrów. Przy czym tak samo jak co do, co do indywidualnych rowerzystów, w mojej ocenie, jeżeli warunki bezpieczeństwa na to nie zezwalają, należy zachować szczególną ostrożność i, i maksymalnie przesunąć swoją tor jazdy na, prawy, na prawą stronę, żeby umożliwić, jakby, żeby umożliwić łagodny tok ruchu drogowego pozostałym uczestnikom ruchu.
No tak, czyli nie, nie zakłócać jakby płynności, płynności ruchu. Czyli wolno jechać takim peletonem kolarskim, tylko on musi mieć ograniczoną ilość, ilość osób.
Tak.
A powiedz mi proszę, czy jest obowiązek jazdy, używania w ogóle jakiegoś oświetlenia przy rowerach?
No i tutaj odpowiedź jest taka, którą prawnicy najczęściej chyba stosują, to zależy.
A od czego?
O, zależy od tego, czy jesteśmy w porze dziennej, czy jesteśmy w porze od zmierzchu do świtu.
Okej.
Mamy obowiązek używania świateł pozycyjnych od zmierzchu do świtu. Z przodu to są światła białe bądź żółte i z tyłu to jest światło czerwone. I to jest obowiązek stosowania świateł od zmierzchu do świtu. To znaczy, że jeżeli mamy porę dniową i nie ma jakichś złych warunków atmosferycznych, to nie mamy obowiązku ich jakby załączania. Natomiast nawet za dnia, jeżeli zdarzy się niepogoda, jeżeli zdarzy się deszcz, śnieg, mgła, to te światła powinny być włączone, żebyśmy byli widoczni, widoczni dla innego uczestnika ruchu, ruchu, ruchu drogowego. I to nie powinny być włączone tylko po prostu dla bezpieczeństwa, one muszą być włączone. Musimy być widocznymi uczestnikami ruchu drogowego.
Jasne, bo znowu z mojego doświadczenia powiem, że w tej chwili na rynku można nawet dostać specjalne światła do jazdy dziennej na rowerze, które są silniejsze w ten sposób, żeby można było je widać nawet, nawet za dnia. Aniu, dziękuję Ci bardzo, bo to są te rzeczy, o których rozmawialiśmy. One, proszę Państwa, wywołują bardzo dużo kontrowersji, ale też wątpliwości. Właśnie co do kwestii kasków, słuchawek, tego kiedy, jak można jechać na ścieżce rowerowej. Dziękuję Ci bardzo, że nam to wyjaśniłaś. Jeżeli ja mogę coś od siebie dołożyć, to proszę Państwa, Montujcie na rowerach światła, oświetlenie, używajcie go nawet w ciągu dnia i zakładajcie obowiązkowo kaski. Nie wiecie nawet Państwo, jak tragiczne w skutkach mogą się wydarzyć nawet błahe upadki z roweru i uderzenie głową o twardą nawierzchnię, jeżeli tego kasku nie ma. Także dbajcie o siebie, a ja zapraszam na kolejne odcinki naszego cyklu. Dziękuję. Do zobaczenia.
Dziękuję.